Nie wyrwę.
Super, sama radość.
To się nie wpierdol w komórkę.
Słabo skoczył. No to nie. Uwaga, Kamil!
No ale to teraz jak już puściłeś i ona zrobiła brrr, to było tak.
Szybciej!
Ale to musisz na betonie, bo tutaj na trawie to ci będzie ten.
Szybciej!
Nie, ja sobie przeładowałem.
Ale...
Kamil, a ile tam jest benzyny w tej D R Z-cie?
Nie wiem.
A my mamy benzynę w ogóle do niej?
Ale coś tam jest chyba.
O, o, o! No, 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 no.
Pchaj, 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 pchaj! I gazu tu trochę dawaj czasem.
Ty się nie wpierdol!
Gazu!
Biegnij!
Dawaj, dawaj!
Ale jakby manetką gazu dawaj trochę.
Gazu!
Daję.
I po, odpuść teraz gazu, bo to trzeba zrobić. Ale biegnij, nie pchaj, nie pchaj. Nie pchaj się ją prowadzi.
Trochę ciężko.
No. Puść gaz. Niech ona teraz bez gazu jedzie.
Ja miałem nadzieję, tak?
Kamil tak zawsze z nią ten.
Będziesz... Ja chyba zwariował. Ja zwariowałem, że ona będzie na jeździć.
Myślałem, że
Nie, nie wiem.
Ale kiedyś lepiej odpalała, to kopniak się złamał i mniejsza siła przyłożenia jest i nie odpala z kopniaka. Bo tak to y, normalnie z kopniaka trzeba, nie trzeba było tak latać z nim, nie?
Ale no właśnie jak będzie takie, to ona nie odpali.
Chociaż jak kierownica jest, to idzie z kopniaka.